Oh yeah, gram i gadam, witam was bardzo serdecznie, ludziska, z tej strony Solak i witam was w kolejnym NQ Nice Question, czyli pytania i odpowiedzi. Wy zadajecie pytania, ja postaram się na nie odpowiedzieć, jak zwykle to bywa. Dobra, dzisiaj mamy mapkę Hijacked i Gun Game. Tak jest, materiał krótki, bo jest pytań mało, także zacznijmy sobie od razu. Pytanie pierwsze, O over O. Nie wiem, jak dobrze znasz serię Star Wars Battlefront, ale jak sądzisz, czy DICE coś z tego zrobi, czy będzie to po prostu rodzaj inaczej steksturowanego Battlefielda? Tak jest. Znam troszeczkę tą serię od 2004 roku, jak gdzieś tam widziałem. Wcześniej to było, bo ja się dowiedziałem, że ten projekt zawieszono przez Free Radical. Nie wiem z jakich powodów, ale praktycznie gra była skończona, więc no ciężko powiedzieć. Teraz jak patrzyłem na nią, bo DICE właśnie próbuje ją wskrzesić i wyjdzie ponoć w tym roku. Zobaczymy, co z tego będzie, bo no, mi się jakoś tak średnio podoba, szczerze wam powiem. No, to tyle chyba na ten temat. Dobra, ale aha, jeszcze to pytanie. Nie, nie będzie to stekturowany Battlefield, bo to są dwie różne inne gry. Jak zauważyłeś, Battlefield jest grą FPP, czyli tak zwanym FPS-em z pierwszej osoby, a tam jest TTP. TPP, TPP, tak jest. Tak. Dobra, kolejne pytanie. Azji 16. Twoja ulubiona gra minionej dekady? Oczywiście nie zmieniam zdania. Assassin's Creed 2. Już się wypowiadałem ostatnio na ten temat. Rafia 072. Jak bardzo podoba Ci się Assassin's Creed Black Flag? Jesteś zadowolony z zakupu? Kurewsko jestem zadowolony z zakupu. Jestem totalnie zadowolony z zakupu. Opłacało się zajebistą edycję kolekcjonerską kupić. Zajebiście się w to gra. 60 godzin przegrane. 63% ukończonej misji fabularnej, wątku fabularnego. No i do tego jestem fanem absolutnym Assassin's Creed ogólnie. Scross 121. Dawno mnie tu nie było. Czas wrócić na ten zajebisty kanał. Dwie łapy w górę. Dzięki wielkie. Sebaderen 1999. Mam dwa pytanka. Skąd wziąłeś pomysł, żeby dodawać filmiki na YouTube'a? Nie wiem, jak oglądałeś poprzedni odcinek, ale tam właśnie się pojawiło to pytanie i dlatego też cofnąłem specjalnie, żeby się upewnić, czy faktycznie tak było. I tak było. Drugie pytanie. Jakim programem nagrywasz i czy go polecasz? Czy go polecam? Frapsem nagrywam. Bardzo, bardzo, bardzo go polecam. Tak jest. Jeszcze sobie spróbuj Action. Tym, co nagrywa Gimper. To jest też dobry program do nagrywania.
Ja osobiście tylko pulpit nim nagrywam, bo Fraps mi się spierdzielił i już pulpitu nim nie nagrywam. Ale to bardzo rzadko. Tak, i to by było na tyle. Już się wyrobiłem, nieźle mi idzie. Także coraz szybciej, coraz szybciej, powiem wam tylko tyle. Pytań było mało, gameplay krótki, tak samo dlatego. Powiem wam tylko tyle, że po prostu ostatnio wasza aktywność spadła, to moja też musiała spaść. Ha! Teraz nagrywam po prostu co 2-3 dni filmiki, żeby było ok. Dobra, i to by było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie. Pamiętajcie, żeby zadać pytanie, ocenić film i zasubskrybować kanał, jeśli tego jeszcze kurwa nie zrobiłeś. Dobra, dzięki wielkie, jeszcze raz i do zobaczenia w następnym NQ. Na razie.